Łukasz Brodzik, dzień dobry. Naszym gościem jest Ryszard Czarnecki, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Panie europośle, ostatnia sesja Parlamentu Europejskiego w Strasburgu i czas na podsumowania. Jaka była ta kadencja?
To była kadencja bardzo ideologiczna. Mam porównanie, jestem od początku polskiej obecności w Europarlamencie, od 2004 roku. Jeszcze nigdy ideologia nie wygrywała tak z merytoryką. A był to również parlament bardzo lewoskrętny. I lewica, czując, że nowy parlament będzie już zupełnie inny, będzie bardziej wychylony w kierunku wartości konserwatywnych, tradycyjnych, bardziej prawicowy, no na ostatnie miesiące kadencji wypychała rzeczy do przegłosowania, o których było wiadomo, że nie ma szans na ich przyjęcie w nowej kadencji Europarlamentu. Zielony Ład, polityka migracyjna, no teraz debata o powrocie totalitaryzmów prawicowych w domyśle do Europy, LGBT. To oczywiście odbiło się na jakości prac parlamentu. Natomiast jeżeli bym szukał czegoś, za co można Europarlament pochwalić, to na pewno za reakcję, za napaść Rosji na Ukrainę i no takie jednak taki zwrot w kierunku rosyjsko-sceptycznym, a jak wiadomo różne państwa i również różni posłowie, europosłowie mieli do Rosji stosunek zupełnie inny jeszcze niedawno. Także pod tym względem oceniam tę ewolucję Europarlamentu w kierunku sceptycznym wobec Moskwy pozytywnie.
A czy uważa pan, że w tej nowej kadencji, w tych nowych wyborach dojdzie do jakiegoś przełomu, do jakiejś zmiany? Widać, że ruch jest w parlamentach krajowych na zachodzie Europy. Pytanie, czy to się przełoży na wybory europarlamentarne?
Tak, przełoży się. Na pewno to będzie najbardziej prawicowy parlament w historii parlamentu w Brukseli, Strasburgu, wybieranego w wyborach bezpośrednich, bo wcześniej przez parędziesiąt lat była taka formuła parlamentu tworzonego przez delegowanie posłów z parlamentów narodowych. Od 45 lat, od roku 1979 jest parlament wybierany w wyborach bezpośrednich i ten nowy parlament od lipca przyszłego roku będzie na pewno najbardziej prawicowym. Myślę, że z liczbą nawet około 200 prawicowych posłów na 720. To bardzo dużo.
I na pewno no, trudniej będzie forsować różne ideologiczne bzdury, jak dotychczas. Natomiast no, pytanie oczywiście, jak dużo to będzie prawicowych europosłów, to zależy od wyborców. Stąd mogę tylko apelować o maksymalną mobilizację, tak jak się mobilizuje lewica i liberałowie.
A na koniec zapytam, czy Europa poradzi sobie z problemem migracji i czy przyszły Europarlament to będzie jeden z jego głównych zadań?
Europarlament przyszły, mam nadzieję, że zapali zielone światło dla tej fatalnej nowej polityki migracyjnej Unii Europejskiej. Jeżeli będziemy tak funkcjonować jako Unia w tej sprawie, to czeka nas naprawdę kataklizm. Nie wyciągnięto żadnych wniosków z doświadczeń Australii, która potrafiła ze swoich wód terytorialnych ludzi, którzy tam przypływali głównie z Azji, na bliskość, potrafiła ich zatrzymywać i nie wpuszczać, a Europa się boi. No i efekty tego w wymiarze ekonomicznym, bo większość tych ludzi to będzie żyła na socjalu, w wymiarze kulturowym, cywilizacyjnym, wojen międzyreligijnych, także w wymiarze przestępczości, terroryzmu. No, konsekwencje tego będą fatalne. Unia w tej sprawie zachowuje się zupełnie bezmyślnie, jakby widziała to, co będzie za minutę, a nie to, co będzie za rok, za 5 lat, za 50 lat.
Ryszard Czarnecki, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.